I dzień dobry, dzień dobry we wtorek, trzydziestego grudnia. Tutaj jest za nami Wawel, przed nami właściwie, tak? Tutaj centrum tej techniki i kultury japońskiej, czy coś takiego się to nazywa. A my jedziemy do szpitala jednego, tam Agnieszka ma dokumentację odebrać, mamy, a właściwie taką płytkę tylko C D. Zobaczymy, czy wydadzą. No my płytkę już odebraliśmy, bez problemów. Tutaj Patryś bardzo chciał odśnieżać auto. No nie bardzo jest czego odśnieżać, chociaż troszkę jest. No ale niech się czuje potrzebny. A my tutaj przyjechaliśmy do naszego kolegi, a dla Patryczka, do takiego wujka przyszywanego Staszka, który jest tutaj strażakiem w Ochotniczej Straży Pożarnej na Bieżanowie i będzie mu pokazywał różne sprawy. No tutaj już wóz strażacki czeka. Wszystkie sprawy, tam już Patryś. Tutaj proszę, jest nasza gwiazda. Tutaj o, mają chłopaki kłada. Mają taki wóz. Taki wóz. Tam jeszcze łódkę gdzieś też mają.
Tam mają taką
Silnik.
No tutaj właśnie jest łódka. Tu Patryś pamiętał, poprzednim razem też był.
<laughs> No pewnie. Silnik piętnastokonny.
Widział i chciał na łódkę bardzo.
Popatrz jak tutaj. Dałbyś radę takim sterować? Popatrz.
Patryś.
Dałbyś radę takim sterować? Tutaj popatrz. Tutaj mamy.
Wow, żebyś nie utonął.
No, tutaj.
Tutaj, tutaj Patryś bada wszystko.
Dałbyś radę taką ubrać? No to spróbuj ubrać.
Tu są kamizelki.
No, wyciąg.
<laughs> Wyciąg i spróbuj ubrać.
No.
<laughs> Ale to jest taka, to jest taka, żeby, że nie utoniesz, nie?
Patryś ma żółtą. No.
Patryś, stań sobie ładnie tu przodem. O, albo tam sobie z wujkiem stań, o.
Agnieszka usiłuje zrobić zdjątko jakieś.
Wujek.
<laughs> Ptaszek wyleci. No.
Tak, wodę trzeba odpychać.
Tutaj Patryś próbuje wiosło, ile waży wiosło, jak ciężko.
No. Dobra.
Pokaż się z tym wiosłem. Pokaż go do góry, Patryś.
No. Się pokaż tutaj do zdjęcia. <laughs> A.
O, jaki jesteś duży.
Proszę. No, aż do sufitu.
No. Jak gitara.
No.
Jadle.
No.
No czekaj, rozciągniemy to najpierw.
Tutaj Patryś będzie
Najpierw musisz prosto rozłożyć, żeby było.
ćwiczył zwijanie węża strażackiego.
O, trzymaj końcówkę. No. Ale stój w miejscu, stój.
Stój w miejscu i stój.
Idź, naprężaj. Naprężaj, trzymaj, wujek będzie ciągnął. Musi być prosto.
No.
Widzisz? O, trzeba go odwrócić, żeby był prosty.
No. Tak, będziemy, musimy go na pół złożyć. Najpierw.
No, tu jest instrument do zwijania węża na korbkę.
Tak, tak, Teraz chodź. Czy nie dasz radę przynieść to zwijadło, czy za ciężkie?
Tatie.
Dasz radę, tak?
Ale ciężkie. Ciężkie? A daję, daję.
Dobra, muszę ci jednak pomóc. Chodź, to pozwijasz. Pozwijasz tutaj, chodź. Teraz będzie strażak. No. Trzeba tak na pół. Tutaj na, na stopę. No i tam pociągnij. Patryczek, pociągnij węża z drugiej strony, żeby się wyrównał. No. Dobra. Teraz nawijamy na to. No, dawaj. Końcóweczkę trzeba ten. No.
Działa.
No i kręcimy.
No i kręć.
W drugą stronę.
Drugą stronę.
No tak, nie tak. O. Dobra. No, kręcimy, kręcimy.
Zwijaj. O. O.
No. Tak.
Sylwia przyjechała chyba.
No, dobra, kręcimy.
Tata wie, przyjechał.
No, kręć.
O nie.
Bo ja nie dam, nie mam siły. Musimy we dwójkę kręcić. Ach.
No.
No. Dawaj, teraz Patryczek kręci.
No, kręć.
Hmm?
I to jest dzisiaj.
Trzeba było w drugą stronę, bo tam nam się rozchodzą te końcówki, ale to nieważne, bo i tak zakręcimy. Do rozdzielacza z jednej strony, a z drugiej podłączyć do tak zwanej prądownicy.
Tutaj wujek daje im instrukcję.
Zobacz. No, proszę.
Jest też Leonek, dołączył do nas.
No, to chodźcie. Chodź, podwijacie.
Patryk już chyba wie, jak to się robi.
Tutaj o,
A później pójdziemy do remizy. Tak.
będą budować linię strażacką.
No i zrobić ten.
Jeden
No to chodź Leon.
Tu jest rozdzielacz.
No we dwójkę musicie.
No.
O.
Wstydzisz się?
No.
Tutaj będą zwijać węża.
No, trzymaj tu mocno, patrz.
Pomóż Patrykowi.
Trzeba naprężyć, o.
Prezent.
No i to macie we dwójkę, tak?
To układać Dawaj.
No. Dobra, to.
No się zawstydził.
Nie bój się, no. No, na pół. No. Na pół i tam na stopę.
To.
Dawaj.
Agnieszka odwala całą robotę strażacką.
Połów do ten, dobra. Tak, tak, o. Na, na stopę musi być.
Idziemy?
No to. Dobra. Nie. No, to chodźcie, będziecie korbować.
No.
No.
Leonku, chcesz zwijać węża? Nie chcesz?
To będziecie rozwijać i robić linię. No.
Patryk, zwijasz?
Musi dojść do siebie.
No, to sobie. W tą stronę trzeba kręcić, żeby tam się nie schodziły, nie?
To chodź, podejdziemy. No. Patryk, chodź. Będziesz kręcił korbą. No, kręć.
No chodź, będziesz nawijał.
Trzy, no.
No.
Trzymam. O, szybko.
Tam pomóż temu.
No. Nie w tą stronę, w drugą.
Nie w tą stronę, w drugą stronę kręcisz.
A, a tutaj coś zawadza.
Nie, czekaj. Z powrotem, w drugą stronę, tak?
W którą to stronę?
Bo teraz się rozchodzą.
To?
Czekaj, rozwińmy i w drugą stronę, w drugą stronę.
Aha. Ale tutaj e, zawadza.
<laughs>
Tu, za, tu zawadza Staszek.
Takie proste.
Wiem, ale to trzeba...
A.
Czekaj, w drugą stronę, bo one się rozchodzą w tym momencie. One powinny w drugą stronę, o.
To w którą stronę? Tą?
No. Teraz.
O.
O, widzisz, teraz końce schodzą.
No proszę.
<laughs>
Agnieszka tu korbuje.
Do tego służą węże.
Patuś ma zabawę, o, skacze przez węża.
U nas to się dziewczyny w gumę grały.
No.
No.
<laughs> No i co, mama z, z,
I to trwa zwijanie węża.
Mama, no.
zwinęła, a ty co?
Mama skorbowała, a ty co?
No to
Ty
I wąż
teraz musicie
skakałeś.
zwinięty.
rozłożyć i podłączyć tutaj.
No chodź, przykręcimy.
Trwa znowu rozwijanie węża.
No i tam, tam się pali.
Gdzie się pali? Które to?
Do lewego, do lewego.
To, to?
O.
O.
Pani to jego?
No, no, do lewego zawsze.
Czemu?
Tak, bo to od lewej się liczy.
Agnieszka próbuje.
No, to tak, pięćdziesiątka dwójka to dobra.
Ej.
No i teraz prądownicę do drugiego końca.
A to?
No to Patryczek miał.
No.
<laughs> No.
Patryczek biega.
Patryczek z Leonkiem to mieli robić.
Uwaga!
No, jakby było cieplej, to byśmy podłączyli to do hydrantu, ale to tak byśmy lodowisko zrobili.
No masz, spróbuj.
No to teraz musicie chłopcy złożyć, nie ma tak.
Chcesz spróbować, Leonek? Zobacz, jakie ciężkie.
Spróbuj, zobacz sobie.
Chodź, no. Trzymaj. Popsikaj mnie.
Patryk gasi pożar.
Mocno. Widzisz, jakiego masz długiego węża?
Dobra. No pięknie.
Oj, oj, oj. Jaki długi.
My idziemy do
No,
Nawet jedną ręką.
środka, tak? O, nie, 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 do, do, do tej.
Pokaż się. No.
Do tego małego musisz podłączyć.
No.
I... Ale gaś pożar.
Teraz Leonek ma tutaj tą sikawkę.
Dobra. Leonek gasi pożar. O, jakie ciężkie. O, jaka zimna woda. O, jaka zimna woda. O, właśnie. Coś nie działa.
No.
Czekaj, czekaj, ci pomoże. O, teraz. No.
Teraz Leonek zwija węża tutaj.
Czekaj. Coś ci strażacy to mają słaby sprzęt. O, no, dajesz tu, a ja będę tu. Jest trudno. O, trzeba tak mocno. O, no.
Trochę. To już krótko. O, super. Coraz lepiej ci idzie, widzisz?
No, już jesteśmy z powrotem w remizie.
Dobra. Jakaś apteczka. Tak, tak. Jako ochotnicza straż. A to, to do czego wam służy?
To są aparaty ochrony dróg oddechowych. Chodzi pożar, no, albo się gasi samochód.
Tutaj oglądamy wyposażenie.
Chodźcie, zobaczymy, jak tu się te włącza te sygnały.
Chodź, Patryś.
Wskakujcie do środka.
No chodźcie.
O, Patryś już uszy zatyka.
Kto kierowca, kto dowódca.
No.
Ty kierowca?
Zielony przycisk.
Tak.
Poczekaj na razie.
Zaraz kto kierowca, kto dowódca?
Zielony przycisk. No.
Ty nie? Ty nie. Chcesz iść? Siąść? Nie chcesz iść zrobić?
No.
Chodź.
Przymkniemy trochę, żeby nie było za głośno.
Masz jedną taką okazję na
Też.
Patryś, chodź.
No.
No, nie, wyżej. Ja się tak... Dobra, spróbuj. O. Błyskają światła.
O, mruga. Zobacz.
Są światełka włączone?
O?
<laughs>
Co to?
Coś się chłopcy nie garną.
No.
Chłopaki.
Moja kolej.
No to wsiadaj.
Patryś już to zna.
Twoja kolej.
No, to, to skakuj.
To z drugiej strony wujek mówił, ty byś włączał światełka.
Dowódca obsługuje sygnały.
No.
No, widzisz, tam chcesz sygnały, to idź tam.
Szybciutko.
A ty kierowca? To kieruj.
Dawaj, chodź na kierowcę.
No.
Powinien się zmieścić, jak się nie mieści.
Dasz radę?
Chodź.
Pewnie. Czekajcie, żeby było widać, że w wozie jesteś.
No.
Mamo, ty też. Patrz na ciocię.
No, uwaga, ci.
Jest dwóch kierowców.
Mamo, ty też mi zrób. Ja ci też mam zrobić?
Ja ci, ja mamie wyślę, o.
To ciocia, ciocia wyśle.
No, pokaż. O, uśmiechnij się.
Ciocia zawsze
Super. Jakie jeszcze chcesz zdjęcie?
A ty zrób.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
O, tutaj Agnieszka robi pamiątkową fotkę chłopcom.
Do którego chcecie iść teraz? Gdzie chcecie iść? Do tego małego?
Tu jeszcze jest drugie auto.
Do jeepa? Dobra.
Zielone. Czerwone. Z tej strony nie jadą, a z tej strony mogą jechać.
Jeszcze wujek pokazuje też.
No dobrze.
Jak radę włączyć?
No patrz tutaj.
O, jest, zielone, dobra. Puszczamy samochody, a z drugiej strony mają stać.
Dobrze, one zobaczyć sobie zobaczyć.
Dobra.
Jedziemy czy stoimy?
Jedziemy, a teraz stoimy.
Teraz stoimy.
Teraz was ktoś tam wsadzi.
Tu jeszcze raz wchodzimy, oglądamy łódkę.
Uwaga, raz, dwa, trzy.
Wow.
O!
O, jest Leonek, jest
Ej, ty.
Leonek,
Patryś.
Leoś, popatrz na ciocię.
chować się tutaj.
Spróbujcie przymierzyć tę kamizelkę ratunkową.
No, tu są kamizelki.
Dasz radę ubrać?
Oj, nie, nie tak.
To musi być napis straż tutaj z tyłu. O, widzisz.
Nie, nie chcę.
No dobrze, to nie mierz. Nie chcesz rękawiczek, ale z ręce ci zmarzną.
No, wypadłbyś z tego, nie? Spróbuj, który ubrać.
O, jaka fajna.
Czekaj, nie tak, to tutaj prawa ręka, a tutaj lewa.
O, jaka duża.
No, dużo układa.
Jaki jesteś strażak.
Oho.
<laughs> Prawdziwy.
No czekaj, to teraz jesteś ten.
Odważny.
Staszek.
Jestem na Hej!
No dzięki, to na razie, Tomek.
Hej!
Nie zaczepiaj wujka teraz.
Co tam?
Jestem
Nie ściągaj już.
Jakżeś ty zlazł?
Ściągasz?
Nie.
<laughs>
A on jest sprawny.
Raz!
I dwa.
No, proszę.
I machamy wiosłem.
Chłopcy wiosłują teraz.
Koneo się po głowie Patrykowi.
Długie.
Jestem
A jednak, proszę.
Ręka
No.
No, skończyły. I co będzie z was, będą z was strażacy, czy nie? Będziecie gasić pożar?
Z powrotem jesteśmy
No będzie świecić.
tutaj.
No, widzicie?
No to które, który z was włączy?
Tam jest pilot.
O, chłopcy tutaj.
Chodź.
Włączaj.
Odważny, jesteś odważny?
Dobra, włączamy.
Chłopcy czekają.
O, popatrzcie, mrugnął.
Najpierw mamy światła.
No, pierwszy sygnał nazywa się wilk. Używa się go na długich trasach bez skrzyżowań, bo słychać go z kilku kilometrów, szczególnie w nocy. Natomiast przed skrzyżowaniami używa się tak zwanego psa.
Żeby ustąpić pierwszeństwa.
No, pies jest taki krótki, krótko, szybko zmieniający się i dzięki temu kierowcy mogą się zorientować, skąd nadjeżdża pojazd uprzywilejowany, a w korku się używa tak zwanego leona.
O, to jest Leon.
Czyli taki pośredni między wilkiem a psem. Tak samo jak dwa pojazdy uprzywilejowane wjeżdżają na skrzyżowanie, to jeden włącza psa, a drugi włącza leona. Wtedy wiadomo, że są dwa różne sygnały, czyli dwa pojazdy wjeżdżają na nie jeden.
A skąd te nazwy się wzięły?
No, no bo to jest... Nie.
Czemu Leon i pies i wilk?
Psa. No, psy nie słyszysz takie wycie jak, jak, jak wilki, nie? Też tak wyją. A pies to jest takie krótkie jakby szczekanie.
No w sumie tak.
To jest z angielskiego tłumaczone tam whale. Co tutaj masz?
Nie chcesz już? Bo...
Jest to dwóch studentów. <laughs>
No, jeden nie chce, uszy zatyka. Widzisz, tam, Leonku, jest jeden sygnał, który się nazywa tak samo jak ty.
Oj, nie wiem, czy z was będą strażacy, no zobaczymy.
Leon.
No.
Jeszcze się wszystko może zmienić.
No.
<laughs> Kierowanie.
Tata!
O!
O.
O.
No jak po oczach daje.
Tu jeszcze wujek pokazuje latarkę.
No.
<laughs> Co?
Cześć!
Nie, bo byśmy oślepili.
Ja niesę.
A często są tutaj wyjazdy stąd?
Mnie nawet...
No wczoraj jeden był do, do E K O, tak zwanego resuscytacja krążeniowo-oddechowa.
M- mnie nawet nie ośmieliło. Mamo, jest.
Przy wypadku, czy?
Mamo.
Nie, przewrócił się rowerzysta tutaj, jak Magillo.
Aha. Aha.
Mamo.
Tam koledzy z Państwową Strażą Pożarną ratowali go, nie wiem czy uratowali, ale miejmy nadzieję, że tak.
Jest.
No bo my mamy jeszcze takiego innego lizaka z drugiej strony. Dobra. Spróbujcie ułożyć ten. Zabezpieczamy miejsce wypadku. No jak to się zabezpiecza?
Wow.
Pachołkami.
Piękne.
No, no, musicie ogrodzić, żeby w nas nikt nie wjechał.
No, zabezpieczanie miejsca wypadku.
No, wyciągaj słupka i układaj.
No,
O.
Dawaj.
No, to może się ba-
Które?
No dawaj, kolejne.
No.
bardziej dla studentów interesujące.
no musicie ogrodzić miejsce zdarzenia. Miejsce zdarzenia. O.
O, prawdziwe słupki.
Mocno. Ciężko wychodzi, nie?
No, strażacy to jest.
Widzę się.
Dobra, to wiesz. No to macie po dwa słupki, proszę.
No.
Już jest.
Dwa.
Jeszcze poszukam tych błyskaczy, ale tutaj.
No, nawet.
O, super, Patryk trzyma.
No, o.
Mamo.
Ciężko się wy... No i Patryk zanieś. I stańcie sobie teraz przy tym. I uwaga.
Nie, nie tak. Nie tak to powinno. Je, jeden sobie koło siebie. Nie. To tak.
No, trwa zabezpieczanie miejsca zdarzenia.
Nie, tu. Tak. Tak to powinno być. No tak.
No i co, nikt nie wiedzie na pewno?
Tak.
Flary.
Czyli?
Dobra.
Tutaj kolejne urządzenie, flary,
Jak one działają?
To chyba...
czyli światło będzie.
A, widzisz, to się na słupki da.
A.
A.
W nocy.
A. I świeci.
No to musicie... Tu się włącza.
Poukładać.
Czekaj, tu. O, tu. O. No to dasz... Rozkładasz słupek i dajesz flary. No.
No, <laughs> dla nich to najlepsze to jest włączanie.
Ja nie wiem jak.
Światełka.
No.
A i tutaj się... Teraz tak błyska. Się naciśnie. A teraz trzeci raz jak się naciśnie.
Zmienia ten.
Spróbuj Leoś włączyć.
No próbuję Wszystkimi
No.
Musisz, Patryś, zdjąć słupek, a dopiero później położyć.
stronami.
No, o.
No.
Próbuję, ale to jest strasznie ciężko.
Pokaż, jak to działa.
No, proszę. Jakie profesjonalne zabezpieczenie
Hehe, no widzisz.
miejsca zdarzenia.
<laughs>
A to się nie chce.
Dobra, i teraz, żeby wyłączyć, trzeba długo przytrzymać.
To włącz mu, bo... O. Masz, Leonek, potrzymaj sobie, wujek ci da.
O.
Świeci już.
No. No to spróbuj teraz wyłączyć.
No i na słupek, na słupek to trzeba.
No, a jak się wyłącza? No, trzymamy tutaj ten guzik. O. Czekaj, jeszcze nie.
Który?
<laughs> Proszę, jeszcze demonstracja kłada.
Gdzie to po trudnych terenach taki kład jedzie.
No.
Dobra, troszeczkę nie odpala od razu, ale
Wow!
Kto chce usiąść na kładzie?
podładuję.
Jedyna szansa.
Tu, tu, tu mają chłopcy.
No. Chcesz?
Ja!
Ty? No to dawaj.
Tak? No to wskakuj.
No.
Leonek idzie.
Staszek, wsadzisz go tam na tego kłada?
No, trzy, cztery.
Dobry.
No.
Sześć, sześć.
O.
Poczekaj.
Hej, na czym siedzę? Dzień dobry!
O. Jak mruga po oczy. Wystraszyłam się.
Dopiero powiedziałam.
To tym szerokim tu, o.
Jest, jest na odwrót.
To o to ci chodziło, o mini świat Bieżanów, tak?
No, ja jest.
E, mini, tak, chyba tak, gdzieś tutaj jest.
Dobrze.
Ale w sumie jak są głodni, to może na domek by była.
Ale tam, tam nie wiem, czy też nie ma.
Czy tam, nie wiem, czy tam jest.
Jestem głodny.
Zaraz zobaczę, którą ma.
No to.
Chłopcy głodni już.
<laughs>
<laughs> Obydwaj naraz. <laughs>
Jeden z drugim. Okej, mini.
No już wujek tutaj zamyka
O ja!
tą remizę. Oho.
No, bo już, bo je, jedziesz do Żabki, nie?
Wszystko zamknięte, już wychodzimy.
Głód nie wybiera. <laughs> Zawsze to dla mnie jest przyjemność.
Proszę.
No, dzięki. Wpadnijcie, jak będzie ciepło.
Dziękujemy. Idziesz z nami na, czekola- na kawę do tej sali zabaw?
Nie, do domu inaczej.
Nie?
No, my już odjeżdżamy, jedziemy dalej. My tutaj idziemy do takiej sali zabaw. Mini świat. Tu jest wejście. Tutaj już jesteśmy w środku. Chłopcy już się mało, proszę, straż pożarna. Dopiero co byli na straży pożarnej.
O,
Hej, gdzie jest?
tam są sale, poszczególne warsztaty, nie warsztaty.
Jestem autopilot.
Jest to dużo zabawek. No. I tutaj. I poczta. Jest się czym bawić. Tutaj wszedł tościk dla Patryczka z szyneczką.
A jesteś głodny?
Tutaj się ma gofra. Tu jeszcze nam wchodzi taki napar zimowy. Dobry.
Pyszny.
No, to dla mnie. No, to już nie ma innych dzieci, to możemy sobie zobaczyć, jak to wygląda. Wszystko. Tu się chłopcy bawią jeszcze.
Hej!
No. Co, Patrynio, co tam? To są twoje wasze sprzęty, tak? Dobrze, idziemy dalej. No, tu straż pożarna. Tu sklep.
Hej! Hej, ja jestem policjantem.
No.
Ja mam jedynkę i ja to pomału.
Tak, jesteś. Dobrze, kochanie.
Chodźmy śpiać.
Tutaj warsztat.
Oj!
Narzędzia. Salon kosmetyczny.
Ui, ui, ui. Tu policja. Tu policja.
Tutaj takie sprawy. Policja właśnie. Tu nawet można za kratki trafić, proszę. No. Fajnie, fajnie. A jednocześnie kameralnie. No i już opuszczamy lokal wieczorową porą. No my tu jeszcze wstąpiliśmy do babci Patryczka. Się właśnie babcia z Patryczkiem żegna. No, wychodzimy już. My tutaj wieczorową porą jeszcze przyjechaliśmy do centrum handlowego Mozaika na Prokocimiu. Idziemy głównie do niemieckiego sklepu dla Polaków w Polsce. A tutaj widzę prywatna fundacja Machody. Już się reklamuje. A tutaj oddajemy butelki. To szaleństwo dotarło też do Polski. O, i zwrot mamy już. Nie przyjmuję jednej, nie przyjmuję kolejnej.
Czemu
Co się dzieje?
nie można odczytać kodu?
No.
Lipa.
Mama! Jak nie może, może drugą stroną to trzeba. O! Nie, nie tak?
Czyli tak z całej torby nam przyjęło dwie butelki, widzicie?
Przyjęli tylko dwie butelki.
Tych nie możemy oddać. Tam jest Red Bull na przykład, tam są inne sprawy, czy marki globalne, to nie ma tak, że to. No i co, zostawiamy to po prostu. Tutaj, o, może sobie ktoś przyjdzie i sobie gdzieś indziej wpłaci. Zresztą, jak widać, nie tylko my. Czyli bez sensu kompletnie. Ludzie przynoszą i zostawiają. No, tutaj robimy zakupy. Patryk sobie małpku podróżował, już mu się znudziło. Za dużo to autko. No. No i takie zakupy zrobiliśmy. Ponad pięćset siedemdziesiąt złotych. Czyli no niecałe sto pięćdziesiąt euro, tak? sto czterdzieści. No. Jakoś tak.
I ceny podobne.
No, mówię, Agnieszka, ceny podobne.
Trzymaj.